Prezydent Andrzej Duda przed wlotem do Jordanii. Sprawa bezpieczeństwa Ukrainy, jak i całej Europy.
Wszyscy znamy decyzję podjętą przez pana prezydenta Joe Bidena. Widzimy zdecydowaną intensyfikację w ostatnich, zwłaszcza dniach rosyjskich ataków na Ukrainę, a przede wszystkim tych ataków rakietowych, gdzie atakowane są obiekty cywilne, gdzie giną po prostu ludzie, zwykli mieszkańcy Ukrainy, zwykli obywatele, nie żołnierze. Więc to jest sytuacja bardzo drastyczna. Jest zgoda pana prezydenta Joe Bidena na użycie przekazanych przez Amerykanów rakiet takiego średniego zasięgu, powiedzmy, i możliwość atakowania nimi celów w Rosji. Więc to jest bardzo ważna zmiana, która tam w tej chwili następuje. Za decyzją prezydenta Bidena poszły również w tym samym zakresie decyzja Francji i Wielkiej Brytanii, więc ta sytuacja rzeczywiście jest w tej chwili bardzo rozwojowa. Ja generalnie z satysfakcją przyjąłem tą decyzję prezydenta Joe Bidena i naszych sojuszników, bo uważam, że Ukraina powinna mieć środki takiej obrony, aby mogła odepchnąć to zaplecze rosyjskie, aby nie było ono tak blisko linii frontu, zwłaszcza w sytuacji, kiedy Rosjanie zapraszają do udziału po swojej stronie w tej wojnie swoich sojuszników. Tam są obecni żołnierze Korei Północnej, więc to zasadniczo zmienia sytuację na froncie i ta decyzja prezydenta Joe Bidena, uważam, była bardzo potrzebna i dobrze, że ona została wydana, że Rosja wyraźnie widzi, że Ukraina otrzymuje silne, zdecydowane wsparcie i że ta silna i twarda postawa Zachodu wobec agresji na suwerenne, niepodległe państwo jest tutaj absolutnie nieustępliwa i konsekwentna. To bardzo ważny, być może nawet przełomowy moment w tej wojnie.
Panie prezydencie, czy ta decyzja Joe Bidena według pana nie została podjęta za późno? I mamy też reakcję już Rosji, która mówi o tym, że prezydent Biden zapisze się jako krwawy Joe, podejmując tą decyzję o rakietach.
Proszę Państwa, to są rakiety, które mają zasięg do 300 kilometrów. To nie są rakiety, którymi można razić cele w Rosji, takie jak, nie wiem, Sankt Petersburg, czy Moskwa, czy inne wielkie miasta, które są oddalone od Ukrainy. To nie są rakiety, którymi można operować na terytorium całej Rosji. To są rakiety, które pozwalają odepchnąć rosyjskie zaplecze frontu i to ma niezwykle istotne znaczenie, bo to prowadzi do tak naprawdę dezorganizacji rosyjskich sił Które dokonują agresji na Ukrainę, podkreślam to, to dotyczy sił, które dokonują agresji na Ukrainę, umożliwia odepchnięcie tych sił, dezorganizację w związku z tym rosyjskich akcji ofensywnych, wymuszają i prawdopodobnie wymuszą na Rosjanach odsunięcie się od linii frontu i od granic Ukrainy i tym samym ograniczą możliwości prowadzenia działań ofensywnych przeciwko Ukrainie. W istocie to ma charakter czysto i tylko i wyłącznie obronny, umożliwia Ukrainie skuteczniejszą obronę przed rosyjską agresją i to trzeba z całą mocą podkreślić. I bardzo dobrze, że do tej decyzji dołączyli się sojusznicy francuscy i bardzo dobrze, że do tej decyzji dołączyli się także sojusznicy brytyjscy, bo również i tymi rakietami z tych krajów Ukraina dysponuje. Szkoda, że Niemcy się nie dołączyli, no ale w kontekście tej postawy kanclerza Scholza, którą obserwujemy ostatnio, jego rozmów z Putinem, jego organizowania spotkań bez udziału prezydenta Zełenskiego w Berlinie, co miało miejsce, przypominam, 19 października, i rozmów o Ukrainie bez Ukrainy, które prawdopodobnie były jakimś poszukiwaniem na przyszłość zgody na ewentualne porozumienia z Moskwą. To bardzo dobrze, że ta decyzja zapadła, bo ona pokazuje, że państwa zachodnie, w szczególności Stany Zjednoczone, największe mocarstwo wspierające Ukrainę, nie daje się zwieść i nie idzie na powrót do jakiegoś business as usual z Moskwą, tylko twardo stoi przy Ukrainie, wspiera Ukrainę i daje mocną odpowiedź na rosyjskie agresywne ataki przeciwko Ukrainie, w których ginie ludność cywilna.
I ostatnie pytanie.
To dopytam jeszcze o tą rozmowę, panie prezydencie, Olafa Scholza z Władimirem Putinem. Czy to dobrze ta rozmowa się odbyła? Czy przywódcy zachodni powinni pójść tym śladem? Czy w ogóle jest o czym rozmawiać teraz z Władimirem Putinem?
Proszę Państwa, proszę popatrzeć na tą sytuację. Czy nie macie Państwo takiego odbioru, że jest to jakaś próba poszukiwania możliwości powrotu do dawnych relacji z Rosją, jakiegoś próba, jakiegoś poszukiwania możliwości zamrożenia tego konfliktu, prawda, wstrzymania ognia przed objęciem urzędu prezydenta Stanów Zjednoczonych przez prezydenta Donalda Trumpa? Rozmowa, to spotkanie 19 października odbywa się na 2 tygodnie przed wyborami w Stanach Zjednoczonych. Potem już po tych wyborach w Stanach Zjednoczonych, kiedy wiadomo, kto został wybrany, kto jest w tej chwili prezydentem elektem, następuje rozmowa telefoniczna. Powiem szczerze, wątpię w to, żeby ona była uzgodniona z sojusznikami. Myślę, że to jest samowolna akcja kanclerza Scholza. Niemcy być może szukają możliwości, zresztą tak Wskazuje prasa niemiecka. Niemcy, Urząd Kanclerski, kanclerz szukają możliwości porozumienia z Rosją po to, by wrócić do kontraktów energetycznych, po to, by z powrotem móc kupować surowce energetyczne z Rosji. Co to dla nas oznacza? Prawdopodobnie próbę przywrócenia sprawności gazociągu Nord Stream, prawdopodobnie próbę znowu ściągnięcia niebezpieczeństwa energetycznego na naszą część Europy, na Ukrainę, na Słowację, na Polskę. To są działania, wobec których protestowaliśmy przez całe lata i dzisiaj to, co się dzieje, no trudno odebrać inaczej niż jako coś absolutnie kuriozalnego. Rosja brutalnie atakuje Ukrainę, a jeden z przywódców wolnego świata, jeden z przywódców państw zachodnich, wielkiego państwa europejskiego, najsilniejszej gospodarki w Europie, prowadzi sobie rozmowy z agresorem. Wiecie Państwo, no absolutnie uważam, że był to błąd od strony takiej międzynarodowo-politycznej i jeżeli ktoś tutaj realizuje jakieś interesy, to robi to takie wrażenie, jak gdyby kanclerz Niemiec realizował wyłącznie interesy niemieckie, czy też próbował zrealizować wyłącznie interesy, partykularne interesy niemieckie, no być może kosztem innych partnerów, być może kosztem innych państw, przede wszystkim Ukrainy, ale także państw Europy Środkowej, takich właśnie jak powiedziałem, jak my, jak Słowacja, jak inni, dla których to porozumienie energetyczne niemiecko-rosyjskie było tak groźne.
Bardzo dziękujemy.